Cześć, witajcie w kolejnym filmie poświęconym montażu paroizolacji. W moim przypadku Delta Reflex. Paroizolacja, jak widać, srebrna, czyli ona odbija ciepło, które <clears throat> kumuluje się w pomieszczeniu, odbija i wraca nam z powrotem. Ważna zasada przy montażu paroizolacji jest tak. Po pierwsze szczelność, po drugie dobrze wykonane i po trzecie zawsze róbcie systemowo. Bierzecie system jednej firmy, zróbcie, kupcie wszystkie taśmy, uszczelniacze, wszystko kupcie od jednego producenta, żeby to wszystko do siebie pasowało i żeby to wszystko razem spójnie tworzyło dobrą całość. I tak wykonana praca będzie cieszyła na lata waszego inwestora i będą też o was mówić dobrze, że jesteście porządnymi fachowcami. A więc tak, zawsze paroizolację nakładamy od góry. Z zakładem. <clears throat> Wezmę tu taki mniejszy kawałek, jakąś ścinkę. O, tu mam ścinkę paroizolacji. Tutaj macie taką przerywaną linię, czyli dotąd robicie zakład. Nie mam tu metra, ale wydaje mi się, że to jest około 10 cm. I te przerywane linie, jak rozwiniecie rolkę, znajdują się na dole i na górze. I teraz ja mam je tutaj w tym miejscu. Tu mam profil. Na ten profil naklejam sobie w kilku miejscach taśmę moją żelową, dwustronnie przylepną, bo tylko używam taśm dwustronnie przylepnych żelowych. Naklejam tylko po to, że jak będę kleił, to żeby mi się tutaj ta folia tej zakładki chyciła. Odklejamy oczywiście wszystkie te papierki z profili, z taśmy odklejamy tak, żebyśmy mieli możliwość przyklejenia. I tak jak już widzieliście na poprzednim filmie montażu tej oto paroizolacji Delta Reflex na ściance, co było wcześniej, dam Wam link do tego, link w opisie na pewno też będziecie mieć o tym filmie. Kleimy od góry do dołu z zakładkami zawsze. Na zakładkę dajemy taśmę albo tą multiband, albo taką srebrną To też jest taśma Dörkena systemowa do paroizolacji. Nie możemy paroizolacji sklejać jakimś byle jaką taśmą malarską, bo to nie jest dla swoich właściwości i może być potem problem, jak się tam gdzieś wilgoć nazbiera, że zaczyna się coś dziwnego dziać. Jak widzicie, na ścianach specjalnie odmierzam tak, żeby te 5 cm, gdzieś tam 10 cm, zależy jak wyjdzie. Ta paroizolacja mi na razie leżała na tej ścianie. Później <clears throat> uszczelniacze, akurat to jest Delta TIXX uszczelniacz dookoła po profilu przyściennym. Uszczelniamy, przyklejamy nadmiar, później odcinamy tej paroizolacji i mamy doszczelnione dookoła. Więcej filozofii jak gdyby w tym nie ma, tak? Czyli odmierzamy sobie od ściany do ściany plus 10 cm, tak żeby Wam zakładki powychodziły. Odcinamy kawałek z rolki. Jak mamy zakładkę, przyklejamy taśmę. Jak macie profil, to nawet możecie sobie na profil, czy tam na płytę, obojętnie jak chcecie. Zakładki musicie zrobić. Robicie do samego końca. Potem bierzecie taśmę. Wszystkie te zakładki taśmą dodatkowo uszczelniacie, żeby to wszystko było szczelne. Potem uszczelniacie dookoła. Montujecie oczywiście tą górną, będę montował później, bo tutaj jeszcze muszę ustawić lampy dokładnie, w których miejscach mają być. <clears throat> Tutaj wcześniej na filmie mogliście zobaczyć, jak wykonać taką kieszeń na lampę. Potem te kieszenie będą tutaj montowane. I paroizolacja dlatego idzie z góry, bo gdyby się tutaj na paroizolacji zebrała wilgoć jakaś, jakakolwiek, to tu będzie zakład, więc ona sobie tam swobodnie przepłynie na dół i tam sobie odparuje już potem z tego dołu. Nie będzie miała możliwości wydostania się na płytę kartonowo-gipsową i nie zapobiegnie nam to powstawania jakimkolwiek grzybów czy pleśni. Także ja zapraszam do oglądania, zapraszam do lajkowania, komentowania. Macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało, postaram się pomóc. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, obejrzenia innych moich filmów. Pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.